Dzisiaj będzie szybko, bo generalnie jestem zmęczony, tak więc będzie trochę o planach weekendowych oraz odpowiemy sobie na pytanie, co znowu stało się w Tristram. Zainteresowani? Zapraszam do oglądania. Sorry. Zauważyłem, że jakoś tak gorzej mi się dźwięk nagrywa. E, to może dlatego, że przestawiłem mikrofon i mikrofon jest tutaj, więc może powinienem go mieć bardziej tak, ale <laughs> wtedy wygląda to strasznie dziwnie, więc spróbujemy sobie pokombinować z tym mikrofonem. Nie wiem, tak będzie lepiej? Wygląda, jakby było lepiej. Lepiej wygląda, a wygląda gorzej. Dobra. W każdym razie yy, będę musiał jeszcze pokombinować z tym, z tym ustawieniem, bo... O! Dobra, wpadłem na pomysł, ale nieważne. Tak czy inaczej, yy, ten weekend yy, będzie dla mnie weekendem wyluzowanym z kilku powodów. Po pierwsze, mam klocki Lego, które będę chciał poukładać. Po drugie, mam mangi, które będę chciał przeczytać. Po trzecie, i tutaj dostajemy odpowiedź, co znowu się odjebało w Tristram, jest beta Diablo cztery. Beta Diablo cztery, zamknięta beta Diablo cztery dla osób, które kupiły grę w preorderze. Podobno da się dostać do tej bety przez kod jakiś, który można dostać od Blizzarda. Nie wiem, ja tego kodu nie dostałem. Jak to nagrywam, jest osiemnasta trzy i beta zaczęła się jakoś godzinę temu. Niestety w tym momencie zalogowanie się graniczy tam z cudem, ponieważ w momencie, w którym chciałem się zalogować, gra poinformowała mnie, że zostało mi jeszcze sto osiem minut w kolejce do zalogowania się. Nie wiem, czy tak bardzo ograniczyli serwery, czy po prostu tyle osób się zalogowało. Ale biorąc pod uwagę, że teoretycznie, teoretycznie trzeba mieć preorder, no nie wiem. Tak czy inaczej, będę dzielnie trzymał kciuki za to, żeby mi się, żeby mi się udało i żeby można było sobie pograć, bo to będzie fajna gra. Grałem w Diablo dwa, grałem w Diablo trzy, grałem, albo <laughs> przynajmniej mam nadzieję, że będę grał w Diablo cztery w becie i e, szóstego czerwca jest chyba oficjalna premiera tego. Nie grałem w Diablo Immortal mobilne oraz nie grałem w Diablo jeden, a aż takim wielkim fanem nie jestem. Więc no, więcej wam nic nie mam do powiedzenia. Poza tym, że jest dzisiaj piąteczek, więc możecie sobie obejrzeć pierwszy odcinek Devmarka. Niewiele się dzieje, mamy takie delikatne wprowadzenie co, gdzie i jak, ale jest kilka nawiązań do starej, do starej, do pierwszej części, więc no, mnie się podoba. Podoba mi się też cały system rozgrywki i to, w jaki sposób jest to zrobione.
I jak bardzo różni się to od podstawowego Devmarka, który był taki, powiem wam, trochę nudnawy. Pomimo tych wszystkich eksploracji, no nie było tam tyle akcji, ile mogłoby być, ale koncepcja też była zdecydowanie inna. Więc możecie sobie obejrzeć Devmarka. Jutro będzie prawdopodobnie o godzinie szesnastej Tsukihime. Przyznaję się, nie mam tego jeszcze nagranego. Nie miałem czasu, żeby usiąść sobie pograć, a do tego typu gier to trzeba mieć naprawdę, trzeba mieć naprawdę feel i, i, i trochę wolnego czasu. No ale, no ale nagram, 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 bo e, jutro też będę chciał sobie chillować, a nie ma to jak chillować się przy dobrym visual novel z dobrą grą, z dobrą historią o wampirach, demonach i w ogóle całym tym tałatajstwie, więc będzie fajnie. <sighs> No to co? To tyle ode mnie w ten mroczny piątek. Dlaczego mroczny? Bo Devmarka, tam będą yokai i duchy i w ogóle. No, to dlatego mroczny. Do następnego.